Dlaczego nie mówimy o tym, co nas boli otwarcie? Budowa ściany wokół siebie, marna sztuka. Wrażliwe słowo, czuły dotyk wystarczą. Czasami tylko tego pragnę, tego szukam.
Jestem Asia, uczęszczam do gimnazjum numer szesnaście. Najchętniej chodzę do świetlicy szkolnej, bawić się z małymi dziećmi. Oni, zamiast siedzieć w domu z mamą i z tatą, muszą, muszą siedzieć w tej świetlicy z nauczycielami. Najchęt- najbardziej cieszy mnie to, gdy dostają bardzo dobre oceny z prac domowych, przy których im pomagam. Chodzę tam prawie codziennie.
Problemy twoje, moje, nasze boje, polityka. A przecież każdy włos jak nasze lata policzą.
Nazywam się Jakub Podolski, chodzę do trzeciej gim- gimnazjum. Od pierwszej klasy gimnazjum uczęszczam do szkolnego koła Caritas. Najbardziej wykazuję się w pracach fizycznych. Przy zbieraniu pieniędzy, na, przy zbieraniu żywności w Biedronce albo w innych supermarketach. Bo jestem bardzo silny i duży.
Dlaczego nie mówimy o tym, co nas boli otwarcie? Budowa ściany wokół siebie, marna sztuka.
Nazywam się Ania, jestem wolontariuszką od dwóch lat. Pamiętam takie zdarzenie, kiedy w ubiegłym roku rozwoziliśmy paczki i trafiliśmy do takiego domu, w którym akurat była właśnie impreza alkoholowa. Martwiliśmy się, że ten chłopiec, który miał dostać paczkę, nic z tego nie dostanie, bo zjedzą to wszystko te pijaki. Kiedy wróciłam do domu i opowiedziałam to mamie, to mama powiedziała, że dobrze, że należę do koła Caritas, bo to nauczy mnie prawdziwego życia.
I aby żyć siebie samego trzeba brać. Problemy twoje, moje, nasze Boję polityka. A przecież każdy włos jak nasze lata.
Mam na imię Natalia i, i, i należę do Szkolnego Koła Caritas od dwóch lat. Od września uczęszczałam na szkolenia do, do hospicjum. Już je ukończyłam i zostały mi jeszcze godziny do odpracowania. Z racji, moj, z mojego, z racji mojego wieku nie mogę pracować przy łóżku chorego, ale mogę wykonywać prace gospodarcze.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba brać.
Mam na imię Natalia, chodzę do drugiej klasy w gimnazjum numer szesnaście. Chodzę do szkolnego koła Caritas i najbardziej utkwiło mi w pamięci to, gdy pewnego razu pojechaliśmy do ośrodka szkolno-wychowawczego na Obłużu i na tą akcję zgłosiło się bardzo wiele osób, lecz z braku pozwolenia, z braku pozwolenia rodziców pojechało tylko kilkoro z nich. Bardzo nas to zdziwiło, ponieważ wszystkie dzieci się do nas tuliły i nie pozwoliły nam jechać do domu. Bardzo bym chciała pracować z takimi dziećmi.
Życie nie po to, by bezczynnie trwać i aby żyć siebie samego.
Nazywam się Nikola Raczko, jestem od pół roku w szkolnym Caritasie. Bardzo się cieszę, że mogę brać czynny udział w różnego typu akcjach, czyli mogę śpiewać dla dzieci w szpitalach oraz dla pana prezydenta, dla pani wiceprezydent. Jest naprawdę niesamowite, jak nasze szkolne koło działa. Jestem bardzo zadowolona.
W Caritasie działam od trzech lat. Brałam udział we wszystkich akcjach. Wstąpiłam do Caritasu, ponieważ byłam ciekawa, jak to działa. Pierwsza moja akcja to był Bank Żywności. Bardzo mnie ucieszyła to, że ludzie się pytali, na, dla kogo są te paczki.
Cieszę się, że ten czas, który mogłam spędzić przed komputerem, spędziłam y, pomagając osobom, które tego potrzebują, ponieważ Caritas stał się częścią mego życia. Bardzo mi będzie brakować tego, jak wyjdę ze szkoły i mam nadzieję, że uda mi się pracować w hospicjum.
Życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać na miły Bóg. Życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Na miły Bóg. Życie nie tylko po to jest, by brać.